Cześć, siemanko wszystkim, witam Was. Słuchajcie, mamy dalej fuzję, która trwa nam sobie. Zbieramy do niej oczywiście fragmenty do epików. No, jak widzicie, mam parę. No i co? Jak mamy fuzję, to i mamy razy dwa na Ancient Shardy. Mamy szesnaście procent na Epika, jeden procent na Legendę. No i oczywiście Mercy System, który mam nadzieję pomoże mi w zdobyciu jakiejś legendy. Zaczynamy od swojego konta. Mam pięćdziesiąt osiem shardów. No co, nie ma co przedłużać, lecimy. Pierwsze pojedyncze. No i o, zaczynamy od Epika i z grubej rury. I Farakin the Fat, fajny koleś. Ma fajne skille właśnie, to fajnie się nadaje na przykład na Clan Bossa i, i, i inny content. Increase crit rate, crit damage, ma H P Burna, Poisona, no naprawdę i jeszcze dodatkowo Ally Attacka ma. Dodatkowo jeszcze zmniejsza damage przychodzący jego pasywką. Całkiem fajna postać, jeżeli macie ją, wykorzystujcie ją po prostu. Lecimy dalej, następnym jest nic ciekawego, Rarek i znowu nic ciekawego i znowu nic ciekawego. I teraz polecimy sobie dyszeczką. Zobaczymy, zobaczymy. No, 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 no. Same rare'y. <clears throat> Ciekawe. Zobaczymy, jak z drugą dychą pójdzie. <laughs> Mam nadzieję, że trochę lepiej. O, zaczęło się od Epic. O, i proszę. Epic do fuzji. O, dodatkowo Royal Guard. No to super. To jest akurat super pull. Mm, mamy Epika, który jest właśnie do fuzji. Giscard Siglet. Chociaż wolałbym tego z H P Burnem, no ale trudno, mówi się. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Proszę, już jednego Epika do fuzji praktycznie mamy. No ale fragmenty i tak będzie trzeba zbierać, bo dobrze duplikat zawsze mieć. Już jakieś fragmenty mam, jakieś trzydzieści fragmentów mam dla niego, tak więc spoko. Eee, no co, zostało mi trzydzieści cztery shardy, tak? Zobaczmy, jak wygląda tutaj turniej. Eee, bo powiem szczerze, o, już niedużo mi brakuje do dwóch i pół tysiąca. Mam tysiąc sześćset osiemdziesiąt dwa do dwóch i pół tysiąca, no dziewięćset punktów mi brakuje. Nie chcę po prostu więcej niż muszę spalać. Taka jest prawda, no ale swoje ancienty wszystkie spalę. Dobra, trzydzieści cztery. Lecimy. Dyszeczka.
O, znowu od Epika, Wrask, bardzo dobry, bardzo dobry Epic. Jeżeli jesteście w późniejszym stadium gry, to na pewno wam się przyda na e, te, no, jak one się nazywają, Faction Warsy. Okej, lecimy, to zrobimy pojedyncze. I teraz mamy... Eh, Hill Nomad, nic ciekawego. Następny. Ech. Magister, podróbka Apothecary. <laughs> Okej, i znowu rare. Mm. Avenger i też nawet nic ciekawego, no okej. Zresztą z rare'ów to to mało już co jest dla mnie ciekawych, no ale... Runestone. Runestone jest takim na początku gry całkiem przydatnym rarem. Okej, dyszka i zobaczmy. No nie, o, jest chociaż jakiś... O, Aox. O, Aox. Aox jest bardzo dobrą też postacią. Jeśli jesteście <clears throat> na początku lub mid-game'ie, jest bardzo dobrą postacią, jeśli chodzi o clan bossa. Ma poisony, ma decrease attack, ma pasywką zwiększanie trzech randomowych debuffów na, na, na dwóch randomowych debuffów na bossie na przykład. Bardzo fajny i jeszcze dodatkowo leczy. Dobra, lecimy, następna dycha i zobaczymy. Je, jest, jest! Lisandra. Słuchajcie, Lisandra. Królowa prędkości. Mam ją. Mm, ostatnio pulnąłem ją i powiem wam, jestem mega, mega z niej zadowolony. Bardzo, bardzo fajna postać, jeśli chodzi o na przykład Fire Knighta. Super, chyba moja M V P, jeśli chodzi o Fire Knighta. Mm. Redukcja turmeterów, increase speed, speeda, no i aura jeszcze. To jest po prostu mega postać. Okej. Słuchajcie, no to co? Ja na swoim koncie już więcej odpalać nie będę. Zobaczmy, co mi nowego trafiło. Aha, no to tutaj mamy tą Adriel. Okej, bo nie miałem jej wcześniej. Spoko. Barbarzyńców na pewno grubas, tak. Hmm, co jeszcze mam w Lizardmanach? Aha, Aox, no tak. Aoxa nie miałem. Bardzo fajna postać, na pewno sobie ją zbuduję. No i tutaj mamy co? Naszego fuzjowanego Epika. No spoko. To chyba wszystko. No tak. No dobra, to słuchajcie, no ja na swoim koncie więcej już nie będę polował. Mam to, co chciałem. Oczywiście Lisandra padła mi, która się tu nie podświetla, bo jak mówię, mam już ją, już ją zbudowałem sobie troszeczkę, już nią coś tam e, śmigam. Naprawdę jest to królowa, jeśli chodzi o e, różnego rodzaju mm, dungeony, szczególnie Fire Knighta. Mm, bardzo fajna postać. Mm, oczywiście sksiążkowałem i już ją masterki i wszystko, bo, bo, bo jest super postacią. No dobra, to co? Zapraszam Was na kolejne konto. Mirol teraz.
Co mamy u Mirola? czterdzieści siedem shardów, ok. Myślę, że pójdzie lepiej niż u mnie, co? Jedna legenda tylko, no ale... Pierwsza dyszka i... No, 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 no. No i dziesięć rarów. Żal. A gdzie Mercy System? Dawać, następna dycha. Serio? No, chociaż Epic. O, i Steel Skull. Bardzo dobry Epic. Dobra, no ale kurde, gdzie legendy? Steel Skull jest bardzo dobrym epikiem, ale mimo wszystko legendy też są potrzebne, no. Plarium. Halo, obudź się. Halo, halo. Co? Okej, Arthur. No. I Jac3k. No. Nic ciekawego. Jedynie co Ogryn Jailer, bo jeżeli jesteście na początku gry i macie problem z niebieskimi potami, to Ogryn Jailer może wam pomóc z kradnięciem jego shielda. O, Steel Skull, Steel Skull Crusher, bardzo dobra postać, ale Mirol ją ma. Mm. No to chyba z tego pula najlepsza postać, jaka na razie wypadła, Skull Crusher. Jeden z trzech epików, tylko jeden z trzech postaci w grze, która ma kontratak. Dobra, pojedyncze lecimy. I... Ale mimo wszystko Skull Crusher to nie jest, no, Kapitan Temila. Fajny, leczący, ale trzeba mieć jednak trochę sprzęcik dla niego. Dla niej, przepraszam. Skull Crusher fajny epik, prawie że legenda, ale to jest prawie, robi różnicę. Grave Chill Killer dobrze się spisuje z Frozen Banshee w duecie na Clan Bossie na przykład. Fajna synergia pomiędzy tymi dwoma postaciami. Następne. A, Mystic Hand. Do niczego niepotrzebny. Nawet się nie przyłożyli, żeby go zrobić fajnie. No. Co zrobić? No i z widoku podróbka właśnie Skull Crushera, ale też nic ciekawego. I <laughs> Routing Mage, podobny do Licza, ale <clears throat> też tak samo słaby. I Epic. No już myślałem, o, Stag Knight. Stag Knight to jest S-tier Epic. Bardzo dobra postać na dungeony. Decrease speed, decrease def, decrease attack. Super postać. Nie, no myślałem, że chociaż z ostatniego sharda będzie coś. No nic, niestety. Dobra, słuchajcie, no niestety Mirol sorki. Nie udało się. Trochę epików i, i wpadło. Stag Knighta nie miałeś. O, to super, super. Przyda się na pewno do progresu. A tu Jac3k to nic ciekawego. W Skinwalkerach co? Steel Skull, nie było Steel Skulla, no to na Faction Wars na pewno pomoże. No dobra, słuchajcie, no to lecimy z następnym kontem. Nie ma co przedłużać. Będziemy się przełączać i tyle. Widzimy się zaraz.
No dobra, to mamy teraz konto mistera. Hmm. Hmm, mister, czy on coś potrzebuje? Na pewno jakieś legendy by chciał. Zobaczcie, też czterdzieści osiem shardów. Wszędzie się poruszamy w tej granicy, czter-, około pięćdziesięciu shardów. Jak na razie to tylko e, jedna legenda patrzyła na te prawie sto shardów. Zobaczmy, jak teraz pójdzie. Może chociaż trochę lepiej. Hmm. Słabo. Nawet rery cienkie. Ojejku, znowu rery. A, jeszcze Chyria. No dobra, zobaczmy teraz, teraz, patrzcie. Nie. Hmm. To może chociaż teraz? Nie? Dobra, jeszcze trzy i polecimy dyszkami. No, o, jest epic, jest epic. A, Fenax. Słuchajcie, on jest całkiem fajną postacią. Mocno bije, ma blok revive'a, może się przydać na Ice Golema. Żeby te dwa ziomeczki, które są koło bossa właśnie mm, no, nie revive'owały się. No a ten blok buffs i blok cooldown skills, no to na drugą falę tam, gdzie jest reflect damage, też się przydaje. No i ja jedynką mówię, jak zabiję ziomeczka przy bossie, no to ma blok revive'a i już się nie resną. Czyli boss będzie mniej zadawał damage'u, bo boss zadaje większy damage, jeżeli właśnie aktywne są jego minionki. No, to co? No, fajny epic, ale nie legenda. Tyle. Lecimy. Hmm. Ale przynajmniej epic, a nie rare. Dobra, ostatni pojedynczy. Epic, epic, yeah. Jingle Hunter. Można go wykorzystywać na arenie w wczesnym stadium jako speed boostera. Ok, słuchajcie. Hmm. Mamy czterdzieści. To polecimy teraz dysk, dyszkami. Ok. I pierwsza dyszka. No, no. Dawać, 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 dawać. Ach. O, Skull Crusher. To jakieś szczęście do Skull Crushery mamy. To już drugi dzisiaj, ale Mister już ma go, tak więc dla niego to też nie jest upgrade. No dobra, lecimy z kolejną dyszką. I the winner is... No, Jarang znowu. O, trzy epiki pod rząd. O, i czwarty epik. Co z tego, że cztery epiki w dyszce, jak żadnej legendy. Pestilis to jest jeden z nowszych tych epików, ale też niestety na razie chyba nie przyda się misterowi. Um, znowuż też z nowszych epików. Po Apo, bardzo dobry rare, ale rare. Gorgorab, bardzo dobry epik, ale epik, a nie legenda.
No dobra. Kolejna dyszka. No, może teraz chociaż. No. I... Serio? Naprawdę? Nie. Mi się załamie. To jest już prawie sto pięćdziesiąt shardów i co, tylko jedna legenda. No, no mamy niby razy dwa. No co jest grane? Dobra, nic to. Trzeba sprawdzić na następnym koncie. <laughs> Dobra, sprawdzamy. Przełączamy się. Jesteśmy na Szymonie. Słuchajcie, jak tam nie było, to teraz musi być. No, nie ma. Lecimy dyszką. Zobaczmy. Pierwsza dycha. I... O, epiką mif. Słaba. Pierwsza dyszka i słabo. Ups. Hmm. Może pojedyncze zrobimy. czterdzieści pięć. No zobaczmy, czy się uda. Słuchajcie, to jest prawie dwieście shardów otwartych. No wiadomo, nie na jednym koncie, no ale... No ale mimo wszystko, no jedna legenda, no kurde. No nie, no same rery. Dawać, jeszcze dwa mamy, no pojedyncze i znowuż dyszkami. Ach. Dobra. Teraz jest Lego. Nie. Mm. No dobra, to lecimy dychami. Nie ma co. Nie ma co, lecimy dychami, na pewno będzie. I... Je, jest, jest, jest! Jintoro. Słuchajcie, to jest, kurczę, z nowej frakcji. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, nie widziałem go w akcji. Z nowej frakcji, czyli na pewno na Faction Wars go wykorzysta, no na dwieście procent. No, wyglądzik fajny, samuraj. Ekstra turę, jeżeli zabije, czyli coś w roli, roli keepera, okej. Jeden kradnie turn meter sto procent i decrease cooldowna o jego A trzy pewnie o jedną turę. Jeżeli ktoś jest immune na turn meter reduction, ok. A zobaczmy, co robi nam A trzy. Atakuje jednego, decrease def, dwadzieścia pięć procent weaken. Hmm, atakuje pięć razy zamiast raz. Za każdym czwartym użyciem tego skilla. Hmm, no nie wiem, to by musiał być mega szybki, żeby dużo uderzał i żeby to A, A trzy wchodziło. A pasywkę jaką mamy? O, a turn meter effect, fill effect o pięćdziesiąt procent. O, czyli dobra, to on może być pod A dwa, kradnie sto procent turn metera. Jak będzie jeszcze szybki, no to może rzeczywiście będzie szybko bił i to A trzy będzie mocno biło. Właściwie dużo biło. Cztery razy zamiast raz. No zobaczmy. No ale może jeszcze, jeszcze jedną. No dobra. To jak nas tak z, z, dawaj jeszcze jedną. No to dobra, ostatnia dycha, tak? Dawaj.
Plarium, dawaj nam, dawaj nam, dawaj nam, dawaj nam. No, no. Nie. <laughs> Naprawdę. No. No dobra, słuchajcie, no prawie dwieście shardów, dwie legendy. Lisandra, bardzo dobra legenda. Jintoro, ciekawa, może być, z, może się sprawdzić. To tyle, jeśli chodzi o ten pull shardów. Dajcie suba. Wam życzę lepszego polowania zawsze przy shardach niż moje. Na razie, cześć wam.